Jeżeli cierpimy na alergiczny nieżyt nosa, jesteśmy dziewięciokrotnie bardziej narażeni na wystąpienie astmy oskrzelowej. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jesteśmy atopikami, mamy predyspozycję do alergii. W związku z tym ten sam alergen, jeżeli będzie przenikał przez nos, nieprawidłowo filtrujący, albo przy oddychaniu przez usta będzie dostawał się do dróg oddechowych, będzie wywoływał objawy astmy oskrzelowej. Chorzy z dobrze leczonym, skutecznie leczonym nieżytem nosa, zmniejszamy im częstość występowania astmy. Dodatkowo, jeżeli mamy już astmę i alergiczny nieżyt nosa, to dbając o nos, zmniejszamy nasilenie objawów astmy oskrzelowej. Na to nakłada się jeszcze takie ściekanie wydzieliny po tylnej ścianie gardła. To nie są objawy alergicznego nieżytu nosa, to są najczęściej objawy zapalenia zatok, które również nasilają objawy astmy oskrzelowej. W związku z tym te choroby są ze sobą połączone. Nieżyt nosa, astma poprzez przyczynowy skutek. Mam chory nos, będę miał większą szansę na astmę. Z drugiej strony, jak już mam astmę, to każda choroba nosa, szczególnie nieleczona, będzie prowadziła do nasilenia objawów. Tyle, że chorzy z astmą oskrzelową zapominają o nosie, no bo koncentrują się na tej swojej zasadniczej chorobie. Oczywiście astma oskrzelowa ma również wiele, wiele powikłań, może prowadzić, łączyć się z POChP, do tego dochodzi zanieczyszczenie powietrza, ekspozycja na różne zanieczyszczenia, na których nie mamy wpływu, na przykład zanieczyszczenia przemysłowe czy zanieczyszczenia, które znajdują się w dużych miastach. W związku z tym dbajmy o nasze drogi oddechowe, o nos, o płuca, po to, żeby te choroby nie nasilały się i żeby nie przechodziła jedna w drugą.